Ogień, ogień, ogień! Jest! <laughs> Pięknie ty! I co?
Ała!
Siemano kocury, siemano pampury! Po dłuższej przerwie w końcu jakaś jazda. No niestety czas nie pozwolił ani zdrowie od Dawida. Ale w końcu się udało. Jedziemy zobaczyć na górki. Jedzie z nami Kama. Jego dziewczyna. Zobaczymy, może ktoś tam będzie jeszcze na miejscu. Z chłopakami polatamy. Trzeba rozruszać trochę kości po takiej przerwie. Wczoraj trochę popadało, mam nadzieję, że dużo kałuż nie będzie. Kurde, gogli, żebym sobie nie ubrała. Kurzy się troszkę. No.
Tam na dół.
Kama, ty musisz próbować! Się wyjebiesz, to trudno! Co?
Tam bym nie zjechała.
A, powolutku, na przednim hamulcu.
Ta, na przednim, kurwa. Ja już znam na przednim hamulcu. Co się wtedy stało na przednim hamulcu? Tak to jest, jak mają niestety w ekipie dziewczynę, która jeździ, bo jeździ. Ale na takich drogach sobie jeszcze nie radzę najlepiej. Jedyneczka i potem. Nie no, naprawdę, tak mnie miota na tym MRF-ie, na takich kamieniach.
To jest dramat.
Wiesz jak tu, albo sobie zjedź na luzie, na tylnym hamulcu lekko, nie?
No.
Jedź powoli. Jedziesz, bo już tu jechałaś.
Tędy jechałam?
Jechałaś, jedziesz bez problemu, tylko tylny hamulec kontroluj, a nie na przedni, bo się wyjebiesz.
Jadą szatany.
Siema byki, pani Serdel dojechała. Także musimy <laughs> spróbować, czy MRF targa pod górkę. Jak targa, to będzie atakować dzisiaj. Ja wiem. <laughs> Aby na rowerku. Czarno to widzę.
Na jedynce.
Na jedynce VMAX, no. Easy, dwójeczka easy. <laughs> Ja na dwójce jechałem, ale zjeżdża się masakrycznie. Bo ta kiera lata, nie? Na dwójce.
No widziałem, że przebiłeś.
Bo czułem, że ta jedynka krótka, mega mówię. No i co, MRF-ik daje radę, ale pani Serdel może mieć tu kurde ciężko zjechać. Może się obsrać lekko. Ale... Panie, to Kawasaki nie idzie na koło, bo nie umiem. <laughs> Dobra, jedziemy, kurde, podjedziemy i niech pani Serdel trenuje, bo... Nalajcie!
Daję radę. Jak z Dawida masą wciągnął, kurwa, to swoją wciągnął.
No, tylko ja ci chyba zjadę tam na dół i ty sobie próbujesz pierw te malutkie górki tam. Bo nim się 200 razy gorzej zjeżdża niż wjeżdża, bo wjechać to tylko dajesz gaz i nawet go nie odcino, nie? A jak ja mam 30 kilo więcej niż ty, no to ja nie wiem, czy jak ty tu nie wyskoczysz, to czy tam nie wylądujesz, kurwa, na tych kwiatkach. Na lajcie. I no zjazd jest masakryczny na nim, nie? Bo ta kiera trochę. Pulto.
Bo ja bym wolał, żebyś sobie spróbowała pierw z tych mniejszych zjechać po prostu w dół. A górę możesz od razu atakować, mi się wydaje.
Kama! Tylko pamiętaj, co nie odkręcisz za dużo gazu, żebyś nie przeleciała na drugą stronę.
Wiem, przy końcu już puścić.
Przeleci, ale będzie content.
<laughs> Dobrze ci życzy. Kranik masz odkręcony? Ja masz.
Co gadasz?
<laughs>
Czego uczysz?
Mama! Tylko pamiętaj, co nie odkręcisz za dużo gazu, żebyś nie przeleciała na drugą stronę.
Wiem, przy końcu już puścić.
Przeleci, ale będzie content. Dobra, ja na tym małej tej hołki tylko się tu przejechać. Dzisiaj mi się chce jeździć, bo takiej przerwie chłopie to...
Kurwa, w końcu ci się chce jeździć, bo tak to zawsze to stoisz.
Siema byki, pani Serdel ma pauzę, więc trochę dzisiaj ze mną pojeździmy. Bo co, tradycyjnie na Przesklebie jesteśmy, ale zajebista pogoda dzisiaj, ani ciepło, ani zimno, więc podjeżdżamy te mniejsze, żeby pani Serdel sobie poćwiczyła na tych małych i jeszcze myślę z jeden wyjazd, dwa i będzie wszystko atakować. <laughs> Tu trzeba atakować. <laughs> Co to tu jest, bo też wygląda fajnie. <laughs> Tu już się przyda trochę rozpędu. <laughs> Może być trochę ciężko. To nie będzie gdzie dwój zapiąć. Easy, panie, easy.
Dawaj kama, to się kameruje.
Nie kama, tylko ała, już się zajebała.
Ogień, ogień, ogień! Jest! <laughs> Pięknie, ty! I co?
Ała!
Tak? Nie za bardzo, jedź. Jestem z siebie bardzo dumny. Ciężko?
Co?
Zajebiste! To jest tak jak rozpęd.
Nie, będzie git!
I teraz staraj się tu celować, nie? Dawaj, ja będę stał tu, jak coś to cię złapie. O tak. Pięknie! <laughs>
Nawet się nie spociła.
No. To więcej strachu niż tego, nie? Ale spoko, nie?